No siema, ja jestem Kamila i dzisiaj zaczynamy nową serię Cyberpunk Edge Runners. To jest anime totalnie z waszych poleceń, ja bym sama nie wpadła na to, żeby to oglądać. Anime opowiada o dzieciaku z ulicy, próbującym przetrwać w futurystycznym świecie pełnym wszczepów i innych technologicznych modyfikacji ciała. Okej. Okay. Pamiętajcie, że w opisie macie link do tipli, gdzie możecie mnie wesprzeć, bo mi mega miło. Zacznijmy od tego, że to w ogóle nie wygląda jak takie typowe anime. Mam mega nietypową kreskę. To wygląda jak jakaś amerykańska kreskówka. To jest w ogóle japońskie. Muza wleciała. do tego aktora głosowego. Dobra, japońskie, japońskie, słyszę japoński Śpieszny tłumacz. On gada jak ja. też tak się odzywa, niestety. Excuse me. Ej, w ogóle, naprawdę ten futurystyczny świat, zobaczcie, to police jest tak... Wow. Aha, czyli te roboty są złe. No to wychodzi. Co jest?! Jak zwykle ludzie ma mają mieć z nim szansę, nie? Że stalowy to jeszcze ma tyle broni różnych. Uu. To jest tak, jakby z jego ciała, znaczy połączone z jego ciałem, tak? Ciekawe, ciekawe. Czyli jednak da się jakoś go pokonać. Dobra, mają też technologię. Chyba, że zaraz się podniesie i rozwali ich wszystkich. O, oh, okej. Okay. Dobra, nie są tacy niezniszczalni, jak myślałam. Też pewnie są tam jakieś koksy do. O, oh. ah, oni też mają. Przecięcio. <śmówki> Czy to jest główny bohater? Jejku, te kolory mnie irytują. <śmówki> Co? co? Aha, to była gra! wiem, co to za aktor głosowy. głęboko i powoli ziom. właśnie wyszedłeś z głowy ramowego No, wiem, co to jest za aktor głosowy. O, już są normalne kolory. Ja już nie mogłam przeżyć tych jaskrawych, gównianych kolorów. ホにも<っ>ああおはようまたこんなとこで寝てちゃんとベッドで寝なよ、ね、また洗濯機止まってるよチャージ忘れた忘れてた後で入れとくわそういえば授業で使うデバイスのアップデートっていつまでにしなきゃいけないのバードクになんとかしてもらった何とかって

Mam młodą tą mamę. Chyba nie. Ale Speluna! Gdzie on mieszka? Masakra. Wewnątrz jakiegoś metro. Tak to wygląda. Ale. Fuu, ale to anime jest. Ach. Jeżeli tak ma wyglądać przyszłość, to ja jej nie chcę. Czy temu nie dożyła, ale wiecie o co chodzi? Just a normal day in Ohio, nie? Co za czuprynka latająca? Uuu! To jest jakaś bohaterka. To ktoś super. Zgaduję. Dziś kulty, ale wkurzające kolory, nie? 学校素晴らしいですねあれ、オクロプダウィッドすみません朝、シャツとズボン汚しましたユニもなかったのですかすみませんわかりましたリソー国レーの申請をお願いしますあれ、オニゴニエシャドウィッ俺なら恥ずかしくて学校に来れないぜ俺は恥ずかしくないし勉強が大事なんでデートに対応してないだろ対応させたどういう意味だ そういう意味さ。うそうそなそうそうそうそうそうそうそうそームにログインお願いします。頼むぜ僕。あうそうそうそうそうそうそうそうしうそうそうそうあうそうそあそうそうそうそうそうそうそうそうそうそうそうそうそうそうちうそうそうそうそうそうそたそうそうそうそうそうそうそうそうそ

貧乏人がどれだけ相手にされてないか。でさ、俺はあいつらみたいになれないし、なりたくもないんだよ。うん。じゃあ、私は何のために働いてんのよ。あんたのためにと思って、働いて、何のために、んだと思ってるのよ。母さん頭がいいし、才能だってあるって言われて。 私はそれをたらいっていってっていていてないなってじゃあ私は何してんのよ。過ぎたよ。悪かったから。なといなていい風当たりが強いのは知ってるわ。なと言なものだもの。いなしてやりたいの。あんたにはエリートになったわの最上階に勤めるくらいになってほしいいなと言っていいな言うほど簡単じゃ。 Myślałam, że to matka umrze. Że oni jeszcze żyją. Aha, bo oni nie do nich strzelają. I po aucie, mocne. O nie! Okej. Okay. Uch. Pasów nie miała chyba zapiętych albo jej roz... Nie wiem. Ale masakra. Oj, chyba nie są do nich przyjaźnie. Co to? Aha, mają ich gdzieś! Chyba mają ich gdzieś! Mocne. No to nieźle rozwinięty świat. O, nic. Ale gówniany szpital. O nie, rachunek! No i nawet nie mają tam ubezpieczeń! Chyba, że nie mają ubezpieczenia po prostu kupionego. Hmm. Mm. もう一個のかアァイナルなのに、ファイナルのに、フなのに、ファなのに、フなに、なのに、ファイナルななのに、ファイのなに、フのに、のに、フイのに、のに、フイナのに、ファイナルファイナルのに、ファイナルなのに、ファイナルに、ファのに、ファイナルなのに、ファイナルなくらフのに、フなの Ej, ja myślałam, że nie gdzieś pod jakąś ziemią żyją, a tam w tle widać te wieżowce? Czy to jest gdzieś wysoko? Ewentualnie to jest jakiś obraz, jakoś sztucznie wygenerowany, bo tam wszystko jest takie sztuczne, więc ciężko powiedzieć. No, ja, どこ分かったう学校で裏 BD げたの手伝わないからな、見事が見えたのやっぱ軍用なんだろうな、部活に照合しなくて正解。なんだこのスペックで、ど行っにたんんこ Po co chodzi z tymi twarzami? Aha, bo to są ci ludzie, co się z niego jakoś śmieją? David Martinez. Zaniża prestiż. Nie.

お前のママが学校に、来て頭下げたんだってな息子をやめさせないでくれ。た <music> のに <O, nie. S 2>、見つけたし。に、見つけたいに、見つけたのに、見のに、見のに、見つけたのに、見つけたのに、見つけたのに、見つけたのに、見つけたのに、見つに、のののの をこおい <noise> <noise>

ス <Yeah. S 2>、まあ、で お支払いについてご案内さげてもよろしいでしょうか。それでしたらリーズナブルなお持ち帰り加工コースはいかがでしょうか。お持ち帰りになることが。あっなばてぃにスポット、なばてぃにもこっちへやっていただけるのであればい Co? Co? Dlaczego? Przesada hmm. On nie... On jeszcze w ogóle do niego to nie dotarło, nie? Aha, dobra, jakoś to wyparł. 昨日は一万円と言ってったじゃん絶対そんな安物じゃないでしょ何もラートだってああそう分かったよお前のママが亡くなったそうだなおくやみを言うべきなんだろうが俺はどうも同情する気にはなれないやっぱりやっぱりおために犯罪にまで手を染めて挙句くにあけなく自己死。<music>

Szczep mi to. Ma wtykę w ogóle w takim doktorku, nie? Wow, to jest już wszystko nie w pierwszym odcinku. <laughs> Powiem wam, że jeszcze trochę nie kumam tego uniwersum i tego świata, jak on funkcjonuje. Trochę to dla mnie za szybkie. E, jak ktoś chce mi wytłumaczyć bardziej w komentarzach, o co chodzi w tym świecie, chyba, że to będzie dalej wytłumaczone, no to bez przesady, to możecie mi napisać. Mama, że umarła. A! Na razie za mało wiem, żeby to jakoś podsumować, ale mocny pierwszy odcinek. Dużo się wydarzyło. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się w następnych odcinkach. Sayonara.